Cześć wszystkim, ja jestem Ola i witam Was na kanale Uwaga Gotuję. W dzisiejszym odcinku mam zaszczyt zaprezentować Wam niezwykły przepis na niezwykłe ciasto, bo jest to poduszkowiec jogurtowo-cytrynowy. Nieskromnie muszę przyznać, że ta nazwa to moja inwencja twórcza, gdyż mam wrażenie, że nic nie odzwierciedla tego ciasta tak dobrze jak słowo poduszka, bo jest miękkie, puszyste i rozpływa się w ustach. Myślę, że ten przepis jest w zasięgu możliwości każdej osoby. Jest naprawdę banalnie proste, a przygotowanie tego ciasta maksymalnie, naprawdę już z takim ociąganiem się, zajmuje około 10-15 minut. No plus oczywiście czas pieczenia, ale samo przygotowanie jest naprawdę niezwykle proste. Dodatkowo mogę nawet zaryzykować stwierdzeniem, że jest to takie ciasto na pograniczu z tych dietetycznych, z tego względu, że jego podstawą jest jogurt naturalny. Ja użyłam tutaj jogurtu naturalnego. Ciasto nie zawiera cukru, zastąpiłam je erytrytolem. Nie zawiera mąki, nie zawiera masła, więc no nic, tylko grzeszyć, tylko jeść. W taki sposób można. Zapraszam Was na film i do wspólnego gotowania. Do przygotowania naszego poduszkowca będziemy potrzebowali 350 g jogurtu naturalnego, 50 g skrobi kukurydzianej, 50 g erytrytolu. Oczywiście wedle uznania możecie zastąpić go zwykłym cukrem bądź na przykład ksylitolem czy innym słodzikiem, jednej łyżeczki proszku do pieczenia, 4 jaj, skórki startej prosto z cytryny. Ja, żeby podkręcić smak, dodam jeszcze odrobinę cytrynowego aromatu, ale możecie cytrynowy aromat czy cytrynowy smak zamienić także na przykład na pomarańczowy. I będzie oczywiście jeszcze potrzebna okrągła blaszka do pieczenia wyłożona papierem do pieczenia. W pierwszym kroku oddzielamy białka od żółtek.
Teraz będziemy zajmować się żółtkami, a białka na ten moment wędrują do lodówki. Żółtka przelewamy do naczynia, w którym będziemy je miksować. Dodajemy erytrytol i miksujemy do momentu rozpuszczenia erytrytolu. Do żółtek z erytrytolem dodajemy skrobię kukurydzianą, łyżeczkę proszku do pieczenia, jogurt naturalny, skórkę cytryny, kilka kropel aromatu cytrynowego. I ponownie miksujemy. Teraz białka ubijamy na sztywną pianę. Dodajemy szczyptę soli i miksujemy. Piana jest ubita. Jeżeli chcemy mieć pewność, czy na pewno jest ubita tak jak należy, należy wykonać jeden bardzo prosty test. Teraz uważajcie. Piana jest dobrze ubita. Możemy działać dalej. Teraz wracamy do naszej mikstury z żółtkami i będziemy mieszać ją razem z ubitym białkiem. Bierzemy jedną łyżkę i powoli, powoli i delikatnie mieszamy. Tą pierwszą łyżkę możemy postarać się wymieszać dosyć dobrze. Później będzie nam łatwiej wykonywać delikatne ruchy z drugą częścią białka. I od dołu, od dołu, żeby nie zniszczyć puszystości. Powinno mieć to dokładnie taką konsystencję. Naszą masę przelewamy do formy. Do piekarnika rozgrzanego do 170 stopni wkładamy ciasto na około 50 minut.